Dzień doberek! Albo dobry wieczór.
Nie żaden doberek.
My jesteśmy na siłowni.
I... I nie mam swoich.
Przywitaj się ładnie z naszymi widzami.
Elo pięć dwa zero. Oddawaj słuchawki, złodzieju. O.
Jesteśmy na siłowni, mega się nie chce. Ale się zabraliśmy.
Jak mi się chciało, jak mi się nie chce, to dalej by mi się nie chciało. Ale dziwnie taki malutki się wydaje w tym tym. Nie?
Wydaje się, jakbyś miał wielki łeb, a mały łeb, a wielkie pice.
Na odwrót. Tak, ta kamerka tak jakoś pomniejsza.
Jesteśmy mega zamuleni.
No.
Ale chyba nagrałam coś. Dzisiaj próbujemy robić klatę.
Normalnie.
I tak, i co?
Zobaczymy, czy, czy, czy bark mi pozwoli, czy nie. Dzisiaj sprawdzałem, było ok, ale nie pięćdziesiątkami, tylko czternastkami.
Gdzie?
Ale na maszynie brałem maksa i, i bark mi pozwalał wszystko. Jako tako mi pozwalał, bo to też nie jest, że on się wyleczył, tylko pozwalał. I zobaczymy, jak to będzie z tym barkiem, przednim achtonem. Jak się nie naprawił, to chuj, to umrzemy. No czuję go, no cały czas go czuję. Nie naprawił się jeszcze. Najlepiej z lustra. Pięćdziesiątki dzisiaj nie pójdą, na pewno. Ale spróbujemy chociaż te trzydziestki zrobić. Na kablach myślę, że mi pozwoli bark zrobić. Na maszynie może też lekko mniej, ale też nie biorę maksa. No zobaczymy, na czym stanie ten bark.
Dobra, teraz ja.
Bo on już kurwa półtorej tygodnia i dalej, dalej go czuć, także
Nie ma co ryzykować, jak szykujemy się na zawody, prawda?
jak się nie naprawił, sam to go zaraz tu naprawię, kurwa. <laughs> dwadzieścia sześć. Połowa, połowa ciężaru. Czuję.
Ściągam. To próbuję sobie tą... Trochę pacha swędzi. Mówię, że jak sobie ściągam, to sobie tak obkręcam, żeby barkiem po prostu nie pchać. To sobie tak zrzucam, żeby ten bark przestał działać tak jakby, nie? Jak najmniej.
Karolina.
W ogóle pompy nie czuję.
Nie widać. Bice rosną, cały czas takie same. No trudno. Masa jest cały rok, całe życie. Ale geny. Marcin mówi, że to jest gen chipsowy, ale tak nie uważam.
Co?
Mówię o moich genach.
No. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Jeszcze rób. Zaraz tu zobaczymy. To jest sobie za daleko, lekko.
Możesz przybliżyć.
Mogę. Kompletnie klata niespompowana. Nie robię maksów dzisiaj, żeby nie rozwalić barku. Spróbuję stówę. Zobaczymy, czy będę czuć ten bark, czy nie. Pewnie będę czuć, bo się używa barku tutaj. Na rozpiętkach dużo. No, także jeszcze dwa tygodnie masy zostało. Jakieś pięć miesięcy redukcji. Waga, nie wiadomo, tam jakaś lipna waga jest jak zwykle. Także zobaczymy pewnie może formę na koniec, jak się będzie chciało. Popozujemy, jak zwykle. Dwa tygodnie na koniec masy, nie? W sumie no tak dwa tygodnie, parę dni, no ale liczmy dwa tygodnie takie, bo tam dwa tygodnie, dwa dni, coś takiego tam czy ileś. No, a że spróbujemy zrobić rozpiętki na maszynie. Jak bark pójdzie, to, to się widzimy w... za, trz, za trzy lata. <laughs> Nie? Nie jest źle. Ale to nie jest to, co chcę czuć. Tak kurde. Czuję ten bark, nie czuję, że boli, ale go po prostu czuję, nie? Denerwuję.
Dropseta robisz?
Co?
Dropseta robisz?
Robię dropseta tą samym ciężarem.
No dobra.
Najwyżej odpadnie. Tu mi się już lepiej trochę klata spompowała. Jednak trochę ciężej, trochę ciężej. Ale to jeszcze nie jest to, co bym chciał czuć. To nie jest kompletnie co.
To jest takie... Dzisiaj robię sześćdziesiąt procent swojego takiego maksa, podejrzewam, nie? Bo mówię, bark jeszcze się nie naprawił. Także lecimy jeszcze z dropsetem, też stówką. Trochę tą ręką nie schodzę tak do końca, bo się cykam o bark. No nie jest takie ciężkie. Coś tam czuję pompę, ale... A ten bark denerwuje. Zobaczymy. Jak się czujesz na masie?
Całe życie fajnie.
Maso. Pokaż Santosa.
Nie. Nie mogę.
Dobra, rób. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tego montowania. Zostaw ciężar.
W ogóle, jak myślicie, teraz jest lepszy montaż, czy dwa filmiki wcześniej? Bo teraz ja zaczęłam montować ostatni, ostatni vlog ja montowałam i teraz też to będę montować, także
No. To zależy.
na pewno jest lepszy niż, niż twój.
Tak.
Ja spędzam nad montażem kilka godzin, a Marcin dwadzieścia minut.
Dobra.
trzydzieści dwa.
Tak. To rób trzydzieści dwa, zobaczymy.
Jep, jep, jep.
<laughs> Bo ci cycki wybuchną. <laughs> Zamiast bikini fitness to będzie bikini Santos.
Ech.
Jeszcze na dropsecie? Na dropsecie musi być dalej.
Ale
Ja cię nie zmniejszę. Musisz to sama.
bo ja wczoraj nie chciałam Santosa, a ten pan sobie teraz nagrywa mnie namówił na Santosa i niestety musiałam zjeść tą pizzę.
Bo nie mieliśmy nic do, w domu do jedzenia za bardzo.
Nieprawda.
Tego wzięliśmy Santosa.
Nieprawda, ja miałam. Kupiłam świeże pieczywo.
No to trzeba było zjeść, grubasie.
Parówki. A ja powiedziałam, że nic nie chcesz, możesz zamówić dla siebie.
No dobra, rób.
A ty powiedziesz, że sam nie chcesz jeść.
Świeży Santosie ty. Patrzcie, jak się uśmiechnie pa Archis. Zobacz. Próbujemy na maksa. Czyli takie... Ten max to i tak tutaj nie jest jeszcze taki max. Cofnij trochę.
Nie boisz się?
Mówię, ten max to nie jest taki max, jaki bym chciał, nie?
Nie boisz się Maxa brać teraz?
Mówię, sto trzydzieści cztery, czyli max na maszynie. Ale mógłbym tak spokojnie, myślę, że sto siedemdziesiąt zrobić dziesięć razy, nie?
No ale czy teraz się nie boisz?
Czy się nie boję o bark? Zobaczymy, czy jestem debilem, czy nie. <laughs> O kurwa. Próba zrobienia maksa przez debila, część pierwsza. Zobaczymy. Jep, jep, jep.
No po prostu nie schodzę tą ręką tak jak powinienem. Bo mam strach w głowie. Ja zmniejszę. Auć. Najgorsze puszczenie było klatą, znaczy z barkiem, ale jeszcze go czuć. Ale ja go tak mogę robić. Ja mówię, up, up. I raz. A trochę widzisz, inaczej schodzę tą w porównaniu do tej. Najwyżej mi prawy cyc bardziej urośnie. A dlaczego tu robimy dropseta? Bo mówię, mógłbym zrobić więcej, ale nie mamy tutaj ciężaru. To po prostu robimy dropsetem na dobicie, nie? No, jak się nie ma ciężaru, to można dropsetem dobić albo supersetem, nie? A że na dropsecie się zajebiście czuję akurat, to właśnie dlatego robimy dropseta zamiast zwykłego seta. No. I teraz nagrywamy. Zobaczymy. To też fajnie klatę czuć. Bo mogę. Dobra, nic nie mówię.
Zimno tu wieje.
Co? Zimno? Dobrze, nie ciepło. Zaraz superset. Ściskaj tam na końcu. Ściskaj rękoma. Proste ręce. O, już było lepiej. Ci cyce wylecą.
Będzie miniaturka.
No. O, tu, tu brzucha będzie miniaturka. Tak? O. No.
Santos?
Dwa w jednym.
A Trix?
Najlepsze ćwiczenie na bica. Lepszego nie ma. Pompa jest ostra. dziesięć na lewą, dziesięć na prawą, dziesięć razy. O, ale ciągnie. Tu przynajmniej barku nie czuć, jak się można robić. Po co ty tak przybliżasz?
Cicho.
Nie lubię, jak tak przybliżysz.
Cicho.
Się ręce jakoś trzęsą.
Zrobię jeszcze drugiego.
Okej, jesteśmy po treningu. Gdzie jest byk? Wow. Eee.
Trening skończony. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda, co i jak. Bark już coraz lepiej, z dnia na dzień coraz lepiej. Już powoli wraca do normy.
To woda niedopita, ale zaraz popijemy w domu. No i co? Jeśli trening wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Możecie. Tak, pokażemy, co jemy, albo jakieś Q and A na koniec.
Tutaj, tutaj będziecie mieli.
Kurwa, tak spompowana, że aż nie mogę jej dobrze napiąć.
Subskrybuj. Lecimy do domu.
Ach, lecimy czy nie lecimy?
Tak.
No.
Widzimy się w następnym filmie. Pa! Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Cześć! Pożegnaj się!